Hej, słuchajcie, dziś na kanale Czas na gry i zabawy otwieramy taki komiks z LEGO Ninjago. Bardzo się cieszę, że go zdobyłem. Znajdujemy w niej dwie figurki LEGO. Ja się zabieram do otwierania. A wy chwilę poczekajcie. Tak około, nie wiem, gdzieś 5 sekund. Okej, słuchajcie, wróciłem już z otwartym komiksem. Tak wygląda. Cyk, cyk, cyk. Oto właśnie tak wygląda komiks. Tutaj są takie dwa plakaty. Złota karta z Lego Batman. Jeżeli mnie oglądacie, to już widzieliście, że ja nagrywałem dwa filmy o tym. Słuchajcie, mamy tutaj Lorda Garmadona. Dostajemy w tym Kaja też. I fajny komiks. Nie wiem, ja sobie go przeczytam. Może gdzieś tak jutro albo dziś. Nia, Sensei Wu, Cole. Słuchajcie, mamy tutaj nawet taką bajkę DC Super Hero Girls. Ja o niej też nagrywałem jeden odcinek. Nie wiem, czy oglądaliście. I będzie następny wkrótce już, bo już tam coś zamówiłem. Ale jeszcze nie doszło. Jakiś szkielet tutaj ze złotymi broniami. Nie znam tego szkieleta zbyt, bo nie oglądałem zbyt dużo LEGO Ninjago. Oho, ho, ten plakat to mi się podoba. Nie wiem, czy widzicie, ale ten czaterski, przepraszam. Zrzuciłem was na łeb Kaja. Potem, poczekajcie, potem mamy taki. Potem mamy pokazane, jaki będzie następny komiks z tym anakondowcem. Czemu ten Blade ma fioletowe oczy? Aha, to jest odgadnij chyba różnicę. Już kumam. Okej, spoczko. Zrobię to sobie za niedługo. Też możecie strzelać.
Ile ja już mam tych kart w komentarzu. Nie, słuchajcie, ominąłem jedną stronę. Pamiętacie różowego ninja z pierwszego sezonu? Napiszcie mi w komentarzu, jak tak, to gratulacje, bo ja go ledwo pamiętam. Widzę tu, że fajne jakieś obrazki namalowały dzieci. Czadersko to wygląda wszystko. Tutaj mamy coś takiego, nie wiem, co to jest. Mamy Kaja. No i wszystko. Ja mam już ten plakat, teraz mam ten, ale nie mam jeszcze tego ani tego. Dlatego okej. Jeszcze teraz wam pokażę te ludki. A wy pobądźcie z stołem. Okej, słuchajcie, już to w miarę coś otworzyłem. Słuchajcie, nie wiem czemu, ale ja zawsze zapominam nożyczek. Dlatego poczekajcie chwilę ze stołem. Okej, słuchajcie, okazało się, że mi nie były potrzebne zbytnio. Tak sobie tutaj sam radzę, elo. Prawie już jestem w stanie otworzyć Kaja, dlatego jest super. No, no. I zgadujcie w komentarzu, kiedy ile minut temu to dostałem.
Okej. Dalej już tu będę robił. Przepraszam, ale mama mi na chwilę przeszkadzała. Tutaj tak na chwilę postawię. No przepraszam, że niczego nie widzicie, ale ja to sam nagrywam tutaj. Nie to samo, co ostatnio było z Paskieti Fan, no i z tamtym channelem, który nie pamiętam, jak się nazywał. I chyba ciągle nie ma filmików, z tego co pamiętam. Nie pamiętam naprawdę. I słuchajcie, jeżeli nie widzieliście jeszcze mojej serii Brawl Stars, która dalej się ciągnie, to wbijajcie i zasubskrybujcie, no i dajcie lajki, jak chcecie więcej takich odcinków. Nie no, odpadła mi część. Najgorzej, ja w ogóle pierwszy raz składam takiego szkieleta. To jest mój pierwszy raz, dlatego jak coś zrobię źle, to mi powiedzcie w komentarzu. Bo ja nie wiem na serio, jak się ich składa zbyt. W ogóle podoba mi się, bo bardzo chciałem mieć szkieleta z Lego. I takie czapki też mi się bardzo podobają. Oto jak wygląda ten szkielet w własnej osobie. Dajcie subskrypcję, jeżeli nie chcecie, żebym przyszedł do waszych domów, no i zabrał wam wszystkie Lego Ninjago, jak macie w domu, a jak nie, to jakieś inne Lego. Okej, zabiorę wam tak czy siak wszystkie Lego, jak nie dacie subskrypcji wieczorem. Ho, ho, ho. Okej. Słyszeliście go. Ja na waszym miejscu bym zostawił tą subskrypcję. Długo ten filmik trochę trwa, powiem wam. Ja teraz buduję Kaja. Kaja to już mniej więcej wiem, jak się buduje. Dlatego z nim to raczej nie będę miał problemu. Zdenerwowany łeb dam, bo czemu nie? No i słuchajcie, Kaj już w większości tutaj jest skończony. Tylko mu teraz przyczepiam mieczyk. Pamiętacie, jak ostatnio mi koszmarnie szło z Garmadonem? Jak ktoś to ogląda, niech da lajka. Nie? Gdzie teraz widzicie? Kaj.
O, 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 o. Jestem Kaj. O, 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 o. Też lubicie ostre sosy? Ja najbardziej lubię te super ostre. Papa, ho! No tak, i jakby coś, to za niedługo wrzucam na mój kanał House 2 Spinjitzu, dlatego obserwujcie. Bardzo polecam. I dajcie dzwoneczek, jeżeli nie chcecie przegapić takich kolejnych odcinków, mordko.